Cześć, jestem Krzysztof Czachura, pracuję w kangurgra kropka p l i studio komiks kropka p l, gdzie robimy wielkoformatowe gry planszowe dla dzieci, po których dzieci mogą skakać, dobrze się bawić, a przede wszystkim uczyć i spędzać fajnie czas na ruchu i zabawie. I dzisiaj, w dzisiejszym filmiku zaprezentuję Wam, jak wygląda zestaw tematycznej gry X X L i po prostu rozpakujemy tą grę, także przechodzimy do rozpakowania gry, moi drodzy. Tutaj, jak widać, dookoła mamy małą strefę gier podwórkowo-korytarzowych. Jesteśmy w pięknym sulejowskim lesie na kwietnej łące i tutaj najlepiej widać, jak te gry można sobie w plenerze rozłożyć. Tak wygląda oto torba z wielkoformatową grą planszową. Jak widać, jest dosyć spora, ma około osiemdziesiąt litrów pojemności, także jest to naprawdę fest torba. Ma dużo kieszonek, boczne kieszonki. Tutaj ma po bokach, ma kieszonki też z przodu, żeby sobie różne rzeczy pochować, jakieś elementy do gry. I taką grę Państwo otrzymują w tekturowym pudełku, w kartonowym pudełku. Przychodzi do Państwa już spakowana, gotowa, dosłownie tak spakowana, że mogą Państwo wziąć na ramię i po prostu sobie pójść, grać z dziećmi i robić animacje i strefę gier i zabawy dla dzieci. A teraz zobaczmy, co zawiera zestaw takiej gry. To wszystko można przeczytać u nas i zobaczyć sobie na stronie kangurgra kropka p l. No, przede wszystkim kostki. Zazwyczaj dajemy dwie plastikowe kostki do gry. Są w różnych kolorach oraz jedną dużą kostkę piankową, która jest miękka. Można sobie nią elegancko rzucać. Kostka piankowa jest idealna, jeżeli chcemy na przykład ją dezynfekować. Na czas pandemii wprowadziliśmy plastikowe kostki. No, zazwyczaj dodajemy dwie kostki plastikowe i jedną kostkę piankową, ale zapomnieliśmy wziąć jednej kostki <laughs> plastikowej, więc mamy w zestawie dwie takie. Do tego są pionki, a w zasadzie pachołki. Cztery pachołki w różnych kolorach z otworami i z tych pachołków można zrobić ekoprzeszkody, czyli do urozmaicenia rozgrywki możemy wykonać jakieś przeszkody na grze. I teraz przykładem ekoprzeszkody, tu mamy pokazany montaż ekoprzeszkody, czyli mamy trzy poziomy oczek, przez to leci bambusowa tyczka i w ten sposób dla najmłodszych dzieci, na przykład dla przedszkolaków, możemy zrobić niżej przeszkodę, dla dzieci w wieku szkolnym, troszkę starszych, możemy zrobić przeszkodę troszkę wyżej i w ten sposób mamy bardzo fajną Atrakcje na grze. Bardzo fajnie to wpływa na rozgrywkę. Dzieci bardzo lubią skakać. Jest to taka dodatkowa rzecz do gry. Oprócz pionków kolorowych, one mogą być oczywiście w różnych kolorach. Tutaj akurat mam czerwony, taki żółty, niebieski, biały, ale może być też pionek pomarańczowy albo nawet różowy. A tu mamy pionki do zabezpieczania rogów gry, tak? Kiedy montujemy grę, o na przykład tu śledziem e, montażowym, mamy dwa rodzaje śledzi, to możemy taką część zabezpieczyć, jeżeli chcemy się czuć pewniej, że, że żeby się dziecko na przykład nie skaleczyło jakąś metalową część, ale to jest raczej mało prawdopodobne, natomiast można również pionków użyć na przykład zamiast robienia eko przeszkód z pionków możemy zrobić na przykład tor przeszkód, slalom albo jakieś inne zadania, na przykład slalom połączony ze skakaniem. Także jest tu dosyć fajna dowolność. Tak wyglądają eko przeszkody i pachołki do gry. Mamy dwie bambusowe tyczki w zestawie do zrobienia dwóch eko przeszkód, tak. Tyczki są bardzo elastyczne i prędzej się złamią niż komuś mogłyby coś zrobić. No i serce gry, czyli plansza gry. No jest fest ciężka, fest mocna plansza. Jest zabezpieczona tutaj takimi kartonowymi wałkami, żeby się dobrze składało i żeby się ładnie tutaj układała do torby. Natomiast na ten moment ja Państwu planszy rozkładać nie będzie. W następnym filmie pokażemy, jak przygotować miejsce do gry i jak rozłożyć planszę. Mogę jedynie tutaj o uchylić troszkę rąbka tajemnicy, jak to wygląda. No, widać, że jest to mocny materiał i widać, że no jest to, jest to kawał, że tak powiem, kawał maty gry. Oprócz tego oczywiście no, każda gra musi mieć jeszcze instrukcję. I tu mamy, proszę Państwa, instrukcję w takiej oto formie książeczki. No w tym wypadku gra, którą rozpakowujemy, jest to Ekomania Czysta Energia, jedna z najnowszych gier serii Ekomania. No i gra oczywiście zawiera szereg materiałów. Oprócz samej instrukcji gry jest też skrypt, jak prowadzić rozgrywkę i jak grać z dziećmi. Jest również szereg pytań na temat, no w tym wypadku czystej energii, czyli pytań takich stricte tematycznych o ekologii, o czystej energii. Większość naszych gier zawiera właśnie taki zestaw pytań, około stu, ponad stu pytań. No w konkretnej tematyce, jeżeli to jest na przykład tematyka bezpieczeństwa, to są to pytania o temacie bezpieczeństwa, jeżeli o ekologii, no to wiadomo, o, działa, o postawie proekologicznej i tak dalej. Jeżeli są to gry na przykład o zdrowiu czy polskie zwierzęta, no to wtedy mamy, mamy specjalny zestaw pytań na temat oczywiście yy, zwierząt i, i zdrowia, tak?
Oprócz tego w grze mają Państwo także wyjaśnione, jak się grę składa, jak się montuje, jak użytkować i jak dbać o grę, żeby służyła długo. Mata jest bardzo porządna, bardzo trwała, bardzo mocna i solidna, więc myślę, że spokojnie w taką grę można grać bardzo, bardzo, bardzo wiele razy. Niektóre z tych gier naprawdę zagrały, co tutaj Państwo widzą, bardzo wiele stref gier, także myślę, że będzie to bardzo dobry zakup. No i oczywiście na koniec jeszcze zawsze dodajemy do gier śledzie montażowe, tak? Śledzie montażowe, czyli taki element do montażu gry. Zazwyczaj dodajemy dwa rodzaje, bo różnie ludzie mają, że tak powiem, i animatorzy, i użytkownicy gier, i gracze różne mają preferencje, więc zazwyczaj dodajemy dwa rodzaje, takie śledzie, które się po prostu wbija i, i montuje grę. No ja osobiście na przykład bardzo lubię te, te okrągłe, tak? One są fajne, wbija się je, nie wychodzą poza ring gry i, i fajnie jest to yy, łatwy, szybki montaż. Tak naprawdę grę rozkłada się bardzo szybko, co zresztą za chwileczkę Państwu pokażemy. Także myślę, że jest to fajne rozpakowanie gry. Do niektórych jeszcze gier, jeżeli na przykład Państwo zamówią, powiedzmy, grę w klasy, czy jakąś grę combo, albo, albo ślimaka, to czasami dodajemy takie sensoryczne woreczki. Zazwyczaj trzy, czasami więcej, zależy od gry. Bardzo fajne, w środku jest groch, jakieś, jakieś nasiona roślin strączkowych. Są to fajne woreczki sensoryczne, fajnie się tym rzuca. Mają różne z tyłu nadruki. O, jest ich bardzo dużo rodzajów, wariantów i kolorów. Także do niektórych gier podłogowo-korytarzowych, które można grać na przykład na świetlicy w szkole albo na podwórku, dodajemy jeszcze woreczki sensoryczne. Także tak wygląda nasze rozpakowanie gry. A ja teraz zapraszam do kolejnego filmiku. W kolejnym filmiku pokażemy, jak rozłożyć planszę gry i przygotować otoczenie do rozgrywki z dziećmi. Dziękuję, Krzysztof z kangurgra kropka p l i studio komiks kropka p l. Zapraszamy.